Raczej zajmuję się technologiami niskopoziomowymi, moim ulubionym językiem C++. Jednak Pythonem interesuję się hobbystycznie, dlatego dzisiaj się zajmiemy, że tak powiem, łączeniem Pythona z językiem niskopoziomowym z C. Mam do Was pytanie, ile osób tutaj umie programować w C? Ile programowało? Podnieś rękę. Dobra, wow, sporo, no to faktycznie. Nie wiem, ile osób zainteresuje się tym tematem. W każdym bądź razie, o czym będzie właściwie ta prezentacja? <clears throat> Ta prezentacja jest o bibliotece, która służy właśnie do wywoływania kodu z bibliotek napisanych w C. Ta biblioteka powstała dzięki naszemu koledze tutaj, Maciejowi Fiałkowskiemu, który tutaj na PyWawie też miał właśnie swoje prezentacje o PyPy'u. No dobrze, przejdźmy do czego tak naprawdę służy. Przede wszystkim pozwala nam ta biblioteka łączyć program napisany w Pythonie z bibliotekami napisanymi w C. Jakie są założenia? Chodzi o to, żeby mieć minimalistyczne API w Pythonie i żeby używać definicję z języka C. Dalej. OK. Jak wiadomo, mamy sporo możliwości łączenia CPythona z kodem w C. Do tej pory zazwyczaj używało się zewnętrznych modułów ładowanych. Niestety one wymagają kompilacji plików C, wymagają kodu w C. Można oczywiście wygenerować przy pomocy takich narzędzi jak Swing, który nam generuje na podstawie API taki plik w C. Można też użyć oczywiście Cythona do napisania całego wrappera. Taki wrapper oczywiście, taki wrapper daje nam, że tak powiem, większą wydajność takiego kodu. Jednak podstawowym problemem tego jest, że PyPy ma bardzo eksperymentalne wsparcie ładowania bibliotek dla CPythona. Konkurencyjną biblioteką CFFI jest stara biblioteka ctypes, jednak ona posiada skomplikowane API i nie ma możliwości weryfikowania zgodności kompilatora, który posłużył do kompilacji biblioteki i Pythona, więc mogą tam pojawić się pewne niezgodności.
Jak możemy sobie zainstalować CFFI? Otóż w PyPy od wersji 2 jest on wbudowany, natomiast dla CPythona jest obsługiwany dla wersji 2, 6, 7 i od wersji 3. Jednak on wymaga biblioteki libffi, która musi być, że tak powiem, zainstalowana w systemie. Wiadomo, pod powiedzmy systemem Debian, pod Linuxem łatwo nam taką bibliotekę zainstalować, natomiast w Windowsie jest ona, że tak powiem, razem dostarczona z tym CFFI. CFFI możemy też zainstalować przy użyciu pipa. Ok, więc przejdźmy do API. Otóż na początku, żeby korzystać z CFFI, musimy sobie tak jakby odwzorować jednostkę kompilacji z C. Robimy to przy użyciu obiektu FFI. W takiej jednostce kompilacji deklarujemy zmienne, które będziemy korzystać. Czyli tutaj na przykład definiujemy funkcję, która przyjmuje wskaźnik na chara i zwraca inta. Następnie musimy załadować naszą bibliotekę, na przykład przy użyciu dllopen i możemy taki kod od razu wykonać, przekazując stringa i dostając wynik wartości pythonowej w inta. <clears throat> Okay. Jednak tu jest problem, ponieważ jeżeli korzystamy z jakichś struktur, korzystamy z jakichś wartości enum, różne kompilatory mogą różnie, że tak powiem, ułożyć nam struktury i wtedy tutaj może wyjść niezgodność. Biblioteka CFFI umożliwia nam, że tak powiem, wymuszenie tej zgodności. Służy do tego funkcja verify. Niestety ona przy pierwszym uruchomieniu stworzy nam kod w C++, skompiluje ten kod i załaduje taką bibliotekę, która nam zweryfikuje poprawność. Niestety to wymaga, przy pierwszym uruchomieniu wymaga to kompilatora z C. <clears throat> Ok, ja może pokażę teraz, jak to mniej więcej wygląda i na czym to polega ta weryfikacja. Otóż, o, może to.
Ok. Tu jest kawałek takiego kodu. Tutaj definiujemy sobie, powiedzmy, enuma. Dalej mamy funkcję inicjalizującą naszą bibliotekę. Ładujemy tutaj naszą bibliotekę plikiem SO. No i próbujemy dalej wywołać naszą bibliotekę. Tutaj się akurat wszystko powiodło. Na początku przekazujemy nula. Funkcja inicjalizująca zwraca nam, że przekazaliśmy nula, czyli zwraca nam błąd. Dalej przekazujemy pusty parametr, zwraca nam, że jest pusty parametr. Przekazujemy jakiś tam parametr, zwraca sukces i przy kolejnej zwraca nam already initialized. Natomiast co się stanie, jeżeli nie wiemy, nie znamy po prostu wartości tego enuma, albo nam, powiedzmy, kompilator inaczej takie wartości enuma przydzielił? Otóż przy użyciu funkcji verify, może to przesunę niżej, dostaniemy informację, że o, tutaj, że wartość empty param ma nie taką wartość, jak powinna, prawda? Ona jest różna. Dzięki funkcji właśnie verify możemy się o tym dowiedzieć, o jakichś takich problemach i błędach. Natomiast ciekawą rzeczą w CFFI jest właśnie możliwość używania elipsy przy deklaracjach różnych struktur, przy deklaracjach właśnie enumów. Dzięki temu funkcja verify potrafi nam, jak powiem, dobrać wartości enumów takie, jakie powinny być dla danego kompilatora. I tutaj nam, że tak powiem, te wartości po prostu same się dobrały i zwracają się poprawne. OK. Dalej co mamy? Okay. Co jest jeszcze ciekawego? Tak naprawdę od razu chyba chcielibyśmy mieć definicję w osobnym pliku, jednak jeżeli taki plik będzie za duży, to wiadomo, nasza aplikacja może się długo ładować. <clears throat> Dlatego warto mimo wszystko używać jak najmniej definicji i najlepiej nie używać gotowych, że tak powiem, nagłówków, które posiadają wszystko, tylko mieć własne.
Ok. <clears throat> Więc teraz coś napiszę, jak można się, że tak powiem, przekazywać informacje pomiędzy Pythonem a CFFI, a C. Na początku opowiem o rzutowaniu typów prostych, bo to jest praktycznie wszystkie typy, takie jak int, double, są zdefiniowane bezpośrednio w CFFI. Tak samo jak... Dobra. <laughs> Okej. Dalej. <clears throat> Jeżeli chcielibyśmy przekazać do C jakiś typ wskaźnikowy, to musimy użyć metody new. Na przykład do stworzenia tablicy charów, czyli powiedzmy stringa. Od razu mamy obsługę tutaj Unicode'a. Tylko trzeba pamiętać, że tworzenie tablicy to jest tworzenie wielu elementów, natomiast tworzenie wskaźnika to jest tworzenie tylko jednego elementu. CFFI obsługuje inicjowanie struktur z słowników Pythonowych, tak samo jak Uni, ale tak naprawdę to jest bardzo dokładnie odwzorowuje składnię C, więc łatwo się w sumie tego nauczyć. Dobrze, dalej. Kolejną rzeczą jest tworzenie callbacków. Do tego służy funkcja callback. Przekazujemy po prostu tam odpowiedni typ, funkcję Pythonową i dostajemy wskaźnik na funkcję w C. OK. W drugą stronę, że tak powiem, jest łatwiej. Typy proste automatycznie zamieniają się na wartości Pythonowe. Struktur można używać naturalnie jak obiektów. OK. <clears throat> Dalej. <clears throat> Okay. Jeżeli na przykład mamy wskaźniki, które zostały stworzone w C, możemy użyć Pythonowego garbage collectora. I to jest taki przykład, że na przykład tworzymy sobie wskaźnik przy użyciu malloca i jeżeli garbage collector stwierdzi, że trzeba go usunąć, wywoła nam funkcję free. Dobrze. Tutaj jest właśnie jedyny problem to jest właśnie dostęp do ciągu znaków, ponieważ musimy je przy użyciu z funkcji string przekonwertować na stringa z Pythona.
Dalej. Jeżeli chcemy się dostać bezpośrednio do danych binarnych, czyli na przykład mając jakiś pakiet zapisać do struktury, używamy bufora. Okay. No dobra, a teraz chwila zabawy z PyPy'em. Otóż mamy tutaj takie dwie funkcje, nie wiem, czy je dobrze widać, napisane w Pythonie. Jest to jakiś tam algorytm, który sobie coś tam liczy. Ma on taką krytyczną pętlę, która nam po jakiejś tablicy, tak powiem, uzupełnia dane, wykonuje. No i pytanie jest, co jest szybsze, czy używanie fora po tablicy, czy używanie inta po xrange'u, czy tam range'u. Otóż pod PyPy'em dużych różnic nie ma. <clears throat> Natomiast ważne jest, co tak naprawdę jest tablicą. Więc tutaj widzimy, że tak powiem, linią przerywaną narysowany czas wykonania się tej funkcji dla klasy napisanej w Pythonie. Natomiast ta linia na dole, ciągła, jest to <clears throat> funkcja nasza wywołana dla argumentu, którym jest właśnie taka tablica z CFFI. Jak widzimy, tutaj PyPy sobie idealnie poradził z optymalizacją tego kodu. Czasy wykonania operacji naszego algorytmu na takiej tablicy z CFFI jest dużo, dużo krótszy. Tu jest troszeczkę inny przykład. Otóż tam nie korzystałem z parametru p, który jest wskaźnikiem na inną strukturę. Natomiast tutaj jakby przypisuję poprzedni obiekt do jednego z pól. I tu się sytuacja dramatycznie nam zmienia. I z jakiegoś powodu PyPy nie zoptymalizował nam funkcji przy użyciu iteratora for each i widzimy, że a nie, zoptymalizował, nie zoptymalizował dla tablicy. Czasy są dużo dłuższe. Natomiast tutaj już kod wygląda troszeczkę inaczej dla CFFI, ponieważ wiadomo, <clears throat> nie możemy, że tak powiem, do pola, do wskaźnika pola przypisać Przypisać nam no, bezpośrednio naszego ctypes. Dlatego musimy jakoś uzyskać wskaźnik na naszą strukturę. I tak <clears throat> dla tablicy jest to bardzo proste, ponieważ CFFI wspiera nam arytmetykę wskaźników, więc po prostu możemy sobie dodać wartość elementu i uzyskać wskaźnik na dany element. I tutaj widzimy, że for each wymaga użycia funkcji address of, czyli jakby pobrania adresu do danego typu. I niestety ta funkcja bardzo nam spowalnia kod. OK. No i to by było w sumie na tyle z PyPy'a. A może nie, może jeszcze coś pokażę ciekawego. A właśnie, tylko nie wiem, czy tutaj to mam. Ale niestety, niestety. Mam tutaj przykłady fajne, ale niestety wam nie pokażę, ponieważ nie mam jak podłączyć swojego laptopa. To wszystko jest przez sieć. No dobra. To trudno. Tutaj to są takie. Nie wiem, czy jeszcze mamy chwilę, już 20 minut, więc już koniec. Dobra. No więc to w takim układzie byłoby wszystko w tej bibliotece. Nie chcę się przewrócić? O, dziękuję za uwagę. Jakieś pytania są? <laughs>